No, witajcie, z tej strony Wen i dzisiaj sobie zagram e, w... Dzisiaj mamy film z... Ten, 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 ten. Hardcore, tak, dzisiaj jest hardcore, słuchajcie. Mam plan wrócić tam do, słuchajcie, do tego cave'u jeszcze pokopać. Ale to, słuchajcie, nie dzisiaj, może w piątek. Nie, dzisiaj nie, słuchajcie, nie mam na to, nie chcę mi się nawet, nie mam na to czasu. A ja dzisiaj taki krót, kró-, krótki dosyć będzie ten film, muszę wam przyznać. Dzisiaj zrobimy tak. Wylejemy lawę. Tutaj klikniemy, jakby to lawę wylejemy sobie na wodę. Oczywiście patrz, lawa z cave'u. No weź się, dobra. Kurczę, laguje tutaj trochę. Tutaj sobie klikniemy i zrobimy, słuchajcie, obsydian. I ja to wykopię. I uwaga, bo mamy, bo brakuje nam jeden blok, chociaż to jeszcze i tak będziemy musieli iść tam na enchanting, żeby tego. Dobra, trzy, dwa, jeden. Nie mogę tego... Dlaczego tego nie mogę tutaj wylać? Czekajcie, a jakbyśmy to wzięli... Jest! Mamy obsydian. Nen, nen, nen. Okej. Super, o to nam chodziło, żebyśmy mieli ten obsydian. No i fantastycznie, teraz przyznam, że jest. Dobra, mamy. Jeden klocek, yeah. Taki właśnie był plan, żeby lawę zamienić w klocek obsydianu. No i tutaj mamy sobie, widzicie to, nie, to nie tu, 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 tu jednak wrzuciłem. Tutaj dziesięć obsydianów na portal. A jeszcze potrzebuję na enchanting table. Tutaj w tym pokoju, jak widzicie, tu coś tu chyba nic nie ma w skrzynce, no w sumie. Tak, tutaj, tylko tu jest w ogóle bez okien, to miało być bez okien, ale nie wiem, może jakieś tu porobię okno, nie wiem. W ogóle to, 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 to jest tak wszystko po-, posklejane tutaj, ta, to w ogóle. Fajny sufit zrobiłem, taki szklany. Fajnie to wygląda. Ja tam nie chodzę na to piętro, tam nic nie ma. Jest pusto tylko ze skrzynką. No i z barierką i te schody, no. Tak to nic było, z tu nic nie ma. To jest same puste pomieszczenie. Prawie puste. E, okej. Okay. Weźmy sobie ten, tą tutaj trzcinę. Okej, skrzynkę sobie ją walniemy, wyrzucimy. Wy oglądajcie, słuchajcie, filmy do końca. Do końca zostawiacie łapki w górę oraz subskrypcje. Bo to jest ważne. Znaczy nie, no ważne, motywuje strasznie, więc naprawdę. Lecimy po pięćset subów. Lecimy, lecimy. Dobra, oh yeah. E, dobra, tutaj znowu przyszedłem, to już tu nic nie ma. Bo zaraz pójdziemy spać sobie. Sobie, sobie. No, poczekamy, słuchajcie, aż się zrobisz ta noc, już nie, nigdzie nie idziemy.
Eee, oj, co tu się z wodą stało? O, dobra, naprawiło się. Naprawiło się. Farmę byśmy musieli zrobić. Ej, a co by, co by na to, żeby dzisiaj farmę ogarnąć? Chociaż jakiś początek już. Dobra, nie wiem. Ja najpierw muszę w ogóle płotki porobić, bo ja nie mam, słuchajcie, płotków. Płotków nie mam. Nie mam płotków. Nie mam, muszę, słuchajcie, zrobić. Najpierw muszę przerobić, no trochę w drewno muszę przerobić. Okej, tyle wystarczy. To sobie wyrzucamy, patyki następnie potrzebuję tylko... O, dobra, mamy tutaj. Dobra, pięćdziesiąt coś tam, <laughs> pięćdziesiąt ileś patyków. Mam. No i teraz te płotki musimy zrobić, nie? Bo to się robiło z tego i... Z tego... Aha, to się robiło w tym, w craftingu, Boże. Może więcej tych stołów craftingowych porobię, to jest tylko jeden i... Dobra. Ej, mało, tyle tylko płotków? No way. Ej, no czekajcie, bo tu jeszcze jest drewno. No dobra, tu jest drewno, ale... Jakby... O, teraz tak. No, więcej drewna potrzebowaliśmy, patyki mamy. Dobra, mamy tutaj pięknie, ładnie, teraz dużo już tych płotków stak. Na razie to tyle. Więcej nie planuję robić. Ale tak będziemy musieli, bo to, to, to będzie za mało i tak. E, tu jest tak, nie? Pusto byśmy mogli coś zrobić, ale nie, tutaj zostawimy takie fajne miejsce. Ja bym gdzieś poszedł dalej zrobić. Nie wiem, gdzie nawet tego zrobić, jak widzicie, bo wy powiecie, zetnij ten las i zrób tam farmę. Ale ja nie chcę ścinać tego lasu, bo słuchajcie, tutaj mamy dostęp do drewna najbliżej. W ogóle taki fajny lasek, tylko ja nie chcę tego wycinać. I nie będę. I nie będę tego wycinać, dlatego... No tutaj absolutnie tego nie zrobimy. Dlatego musimy iść tutaj i to zrobimy. Nie ma innej opcji, słuchajcie, jak... No musimy tutaj gdzieś zrobić. To... Tutaj, widzicie? Gdzieś tu. Ja tutaj po prostu bym wyrównał ten teren. I tu byśmy sobie to ogarnęli w takim razie. No bo nie ma innej opcji. O, pies się zrespawnował. Wilk. No. Albo tutaj. Nie wiem. Tutaj, wiecie? O, tutaj sobie zrobimy. Tu. Tylko ja wam coś powiem. My musimy sobie...
Bo nie, nie tu. Chociaż nie, to, to, to tam to będzie za daleko, dobra. Nie chcę tego miejsca wykorzystywać, ale chyba musimy, bo... Dobra, tutaj robimy. To musimy ściąć. E, wykopać znaczy się. Niestety, musimy na tę ziemię strawę, trawę, ten, to, to tutaj wykopać. I tutaj zrobimy, słuchajcie, to. No, tak, jak... Tak myślę, że sobie to tutaj ogarniemy. Konie raczej nie. Chociaż no, mogły być w sumie konie. No, na pewno owce, krowy. Na pewno krowy. To z tego mamy skórę. Owce, świnie to tak na jedzenie w sumie. Skóra. Czy jedzenie. E, no. Dobra, czekaj, ja tutaj się skupi trochę, muszę się trochę na, na kopaniu skupić, bo ojejku, zobaczcie, jak ja tutaj nie, nie starannie to robię. Jakieś dziury, meteoryty, co tu jest? Czekajcie. Tutaj trzeba staranie to dosyć wykopać. Dobra, no wyrównamy sobie trochę ten teren. Żeby, wiecie, jakoś tutaj to ogarnąć, zagospodarować. Wow. Nie, kurde, ja to kopię. Ja nie mam tego kopać. Dobra. Ile jeszcze tylko tutaj ta, ten, tak tego wykopać? No dobra, jeszcze dwie kratki, słuchajcie. I wystarczy. Ile to zrobiłem? Trzy? No dobra. Je-, jeszcze tutaj, słuchajcie, i koniec. No i będziemy mogli sobie tutaj zrobić farmę zwierząt. Oczywiście nie będzie jakoś ona giga duża. Będziemy je rozmnażać na bieżąco. Postaram się przynajmniej. No i tak to wygląda. Tak to będzie. Eee, no. No wiem, trochę jest trochę nudne to kopanie, ale co zrobisz? Może to wytnę, może przyspieszę, nie wiem. Chociaż nie, to bez sensu. Teraz to koniec. Wytrzymacie. No. Wy napiszcie, co mieliście dzisiaj na obiad. Eee, dobra, no to mamy tutaj wykopane. Tylko jeszcze musiał tu załatać, jakieś głupie dziury tu są. Bo to, chyba się tu skopywałem kiedyś w dół i tutaj takie pozostałości jeszcze zostały. Całą ziemię weźmiemy, bo to ziemia, ziemia nam się przyda. Dobra, i teraz sobie te płotki postawmy. No, zacznijmy, no niech będzie odtąd. Cyk, cyk. Czekajcie, jeden, e, nie, e, jeden, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. E, aha, tu coś, tu coś jest, tutaj nie możemy.
No to <coughs> trochę słabo, <coughs> że nie mamy. Oj, kurde, świnia. Przeszkadzasz mi. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Tu było ile? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Chyba też tyle. No i teraz to w sumie musimy zamknąć. Tu zrobimy... Wiem, kurę. Nie, tu będą świnie. Chciałem tu kurę, ale nie, świnie damy. Tutaj damy sobie świnki. Pięknie, ładnie. Damy sobie je. Oczywiście jeszcze to jakoś oświetlić trzeba. Wiem, że płotków jest mało. Czy więcej ich potrzebujemy? Ale to się dorobi spokojnie. Będziemy musieli chyba drewno też pościnać w przyszłym filmie, bo dzisiaj to nie zdążę, tak jak mówiłem. Mało czasu mam. Co? Zostało ci bardzo małego pieniądza na dysku. Bla, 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 bla. Dobra, ale i tak słuchajcie, to dzisiaj już było na tyle, bo no jest jak jest. A więc trzymajcie się do następnego filmu. Cześć.